Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Ola Czapiewska, jestem nauczycielką i szkoleniowcem metody Pilates, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sprzętowi, który jest, myślę, niedoceniany często w studiach Pilates i stoi gdzieś na uboczu. Mianowicie mam na myśli Arm Chair, zwane inaczej baby chair. Jeżeli jesteś ciekawy, ciekawa, co to za sprzęt i jakie kryje w sobie możliwości, no to zapraszam do oglądania tego odcinka. Na samym początku w ogóle omówmy budowę Arm Chair, czy inaczej zwanego baby chair. Mianowicie mamy tutaj siedzisko i zobaczcie, że jest ono takie pochyłe, także jak będziemy sobie siadać, to nasza kość krzyżowa będzie mogła się fajnie wtopić tutaj do właśnie oparcia. I to oparcie, które tu widzimy, jest ruchome, ponieważ może to oparcie pójść do przodu, do takiej pionowej pozycji i odchylić się z powrotem do tyłu. Również mamy taką opcję, że możemy przenieść tutaj taki bloczek drewniany i zobaczcie, bardzo mocno odchylić. W takiej pozycji, która naprawdę już będzie dosyć dużą zabawą z grawitacją, bo jesteśmy mocno odchyleni, ale dajemy tym samym, zobaczcie, więcej miejsca dla naszych stawów biodrowych. No, może być to fajna pozycja dla osób, które się borykają z mocnym napięciem w obrębie stawu biodrowego, zginaczy bioder, czy to dla jakichś osób bardzo, że tak powiem, przykurczonych, czy na przykład też w kobiet w ciąży, gdzie ta pozycja będzie trochę wygodniejsza, kiedy mamy gdzieś tam ten brzuszek już odstający. Wracając do konfiguracji tej pierwotnej, to dalej widzimy sobie sprężyny podczepione tutaj z handles, czyli z uchwytami. No i co to właśnie znaczy, dlaczego to krzesło nazywa się baby chair czasami? Dlatego, że te sprężyny są jakby najlżejsze ze wszystkich sprężyn, jakie znamy w systemie. I może poniekąd z tego względu ten sprzęt traktowano jako taki najlżejszy, taki dla kontuzji bardziej przeznaczony, ale niech to Was nie zmyli, ponieważ naprawdę można zrobić świetne rzeczy, bardzo zaawansowane rzeczy na tym krześle. No i właśnie, w jaki sposób można pracować? To można siedzieć, można klęczeć, przodem do oparcia, bokiem do oparcia, można również na krześle stać, tam mamy taką całą serię przysiadów. Konfiguracji tak naprawdę jest tyle, ile macie pojemności i wyobraźni w sobie. Jeżeli znamy system, no to wiemy już, że możemy ten system integrować na dany sprzęt, kiedy go rozumiemy głęboko i dobrze. Oczywiście są dedykowane ćwiczenia specyficznie na Arm Chair, tego uczymy się głównie w programie właśnie rocznym. Ja również prowadziłam warsztaty, już chyba były takie dwie edycje, gdzie rozwijałam jeszcze szerzej tematykę, w jaki sposób można na armchairze pracować. Ale co dla mnie genialne jest i bardzo ważne dla współczesnego człowieka, jeżeli chodzi właśnie o Arm Chair, to to, że mamy tę opcję odchylonego oparcia i opcję pochyłej jakby platformy w sensie siedziska. No bo z czym my się borykamy głównie w współczesnym świecie? No to z ciałem, które jest przykurczone w obrębie bioder, czyli te zginacze bioder z reguły są sztywne w takim stałym napięciu izometrycznym i mamy problem z wyprostem stawu biodrowego bardzo często. Nie działa nam cała tylna taśma, czyli od całej grupy tyłów ud, tak zwanych hamstringów, po pośladki, po odwodziciele, przywodziciele tak samo, które są bardzo ważne i duży nacisk kładziemy w metodzie Pilates na przywodziciele, które niejako dobrze zaangażowane struktury łączą się również z dobrą aktywacją mięśni dna miednicy, ale również sam fakt tej pochylonej pozycji, odchylonej pozycji będzie wymuszało nam ustawienie prostych pleców i jakby kontrowania pozycji z tej zgarbionej, którą znamy, tak sobie trochę usiądę, którą znamy z jakiejś takiej pracy właśnie być może biurowej, przy komputerze, gdzie często ludzie się garbią i wypychają brodę do przodu, natomiast wejście w tę pozycję i odchylenie pleców i praca w kontrze do ruchu sprężyn od razu wygeneruje nam te dobre, właściwe napięcia, będzie nas wprowadzać w lepszą postawę naszego ciała. No dobrze, może pokażę Wam 2, 3 ćwiczenia, które można by było fajnie zrobić. Więc zacznijmy sobie od ustawienia też sprzętu prawidłowego. Sprzęt powinien zawsze początkowo wyglądać w ten sposób, że mamy, patrzę sobie czasami tam w podgląd, <laughs> bo jest lustro za kamerką i patrzę, czy jest wszystko dobrze ustawione. Ustawiamy sobie sprzęt w ten sposób. Ja ściągnę klapeczki i wezmę ze sobą matkę antypoślizgową. Położę ją tutaj przed siedziskiem. Oraz wzięłam też, przyniosłam dwie kostki do jogi, ponieważ pokażę Wam dwie konfiguracje ustawienia nóg w takiej jakby najbardziej znanej pozycji, w najbardziej znanym ćwiczeniu na Arm Chair. Także zapraszam. Oczywiście mamy tutaj tranzycję, <laughs> wejście do pozycji, więc staję sobie hop w tej pozycji, bądź po prostu naturalnie. Wyprowadzam ramiona w przód, siadam pośladkami na brzegu siedziska. Wsuwam się tu kością krzyżową właśnie jakby w tę dziurę, przyciągam stópki, łączę podeszwy ze sobą, a ręce tak jakby do pozycji mostka, no bo wiemy, że pilates dużo ma wspólnego z gimnastyką sportową, przechwytuję i ustawiam na wysokości moich barków. Łączę podeszwy stóp, ale kolana moje, one sobie tam nie wiszą luźno, wiadomo, to pilates, więc <laughs> trzeba zawsze działać, tylko już trochę myślę o tym, że chcę przywodzicielami ściągać kolana do siebie. No i zobaczcie, ustawiam całe plecy od kości krzyżowej przez środek pleców i potylico szyją, jakby odpycham się do tyłu, generuję tą prostą, wydłużoną postawę. Zobaczcie, to jest w ogóle genialne. I teraz wdechem, wpuszczając powietrze w środkowe plecy, Otwieram sprężyny i to tworzy taką kontrę do pozycji mojego kręgosłupa, który jest taki właśnie wydłużony po tym oparciu. Wydech, wracam. Wdech, trochę naciskam w pudło piętami, wydech, wracam. Na tej pozycji robi się szereg ćwiczeń arm series, arms lower and lift, czyli unosimy ramiona w górę, w dół. Jeszcze zobaczcie oparcie, powinnam zegarek zdjąć, ale już go mam. Oparcie też ma pewną swoją konkretną szerokość. Od razu mam feedback, czy dotykam to oparcie. O. Bo jak będę szła za wąsko, zobaczcie, specjalnie to pokażę, to się dzieje coś takiego. A właśnie mamy pracować w obrębie naszego stawu barkowego, nie dalej, tak? Circles. Możemy zrobić sobie ćwiczenie boxing, dużo różnych fajnych pozycji. Ćwiczenie boxing, ale miałam Wam powiedzieć też o ustawieniu stóp. No to jak jest ciężko w tej żabie, nie dla wszystkich ciał ta żaba będzie dobra, to możemy sobie podłożyć na przykład kosteczki, ustawić nogi paralelnie, czyli równolegle. Będziemy wtedy generować napięcie przez lekkie naciskanie pięt w te bloczki. Od razu poczuję tutaj tyły ud, przywodziciele. Wrócę do pozycji. Hop. I zupełnie inaczej będę działała na moje ciało. Ok, jeszcze była taka opcja, że możemy z tym oparciem pójść do przodu. To ja ustawię się do pozycji numer 1. Żeby to zrobić, to nie jest wcale takie easy. Ja lubię wyjść z pozycji spine stretch forward. O! I teraz zobaczcie, jestem ustawiona w tej konfiguracji, w której poszłam sobie z oparciem do pozycji pionowej. Tu zrobię spine stretch forward, czyli jedno ze znanych też pilatesowych ćwiczeń i staram się oparcie utrzymać w pionie. W szczególności wyzwanie jest, kiedy wraca mój długi kręgosłup. No i przykładowo wrócę z tym oparciem do tyłu. Znowu wciągnę się z nim wysoko, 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 prawie że do spine stretch forward. Pójdę do tego spine stretch forward. Trochę to oparcie powędruje znowu do pionu. No to jest ogromna praca tutaj. I teraz to krzesło nie jest podstawowe. Jeżeli chodzi o to ćwiczenie, tu trzeba mieć połączenie w ciele, żeby w ogóle cokolwiek tu, zobaczcie, zrobić. Więc szereg takich bardzo ćwiczeń w detalach jest tak naprawdę bardzo trudna i nie jest dla ciała, które dopiero zaczyna ćwiczyć, które dopiero zaczyna pracę. Ważne ćwiczenie Wam jeszcze pokażę, mianowicie To jest świetna opcja. Jeżeli znacie, może się troszeczkę odsunę z krzesłem do tę stronę, jeżeli znacie ćwiczenie chest expansion z Cadillaca czy z Reformera, to wiemy, że tam przed naszym przodem ciała nie ma żadnego feedbacku, prawda? Jesteśmy jakby w powietrzu, w wolnej przestrzeni, a tutaj to, że jest to oparcie, to jest genialna sprawa, ponieważ przykleję całe przody ud, biodra, brzuch, troszeczkę moje łuki żebrowe uniosę, tak by stworzyć przestrzeń w taliach, przechwycę uchwyty i chest expansion nabiera zupełnie innej jakości, zupełnie innego czucia, bo moim celem jest utrzymanie wyprostu biodra, zaktywizowanie tylnej taśmy, długie talie i oddech w tylne śródpiersie, of course. Biorę wdech, jeden bark, drugi bark, wydech, wracam. I właśnie to, że jest to oparcie przed moimi biodrami, to jest naprawdę świetna sprawa. Zupełnie inaczej rozumiem to ćwiczenie. Jedna z bardzo ciekawych rzeczy, jeżeli robimy klasyczne pilates squats, czyli pilatesowe przysiady, to to siedzisko, które jest pochylone, daje Wam świetne możliwości. Dlaczego? Dlatego, że często nasi klienci w tych pozycjach przysiadowych, że tak powiem, mają problem z mobilnością stawu skokowego, a to się będzie bezpośrednio przekładało na głębokość zgięcia w stawie biodrowym. Przykładowo, prosty sobie zrobię przysiad, ciach, idę w dół i tak naprawdę czuję, że moja stopa mnie ogranicza. Ja już pochyliłam tułów, nie mogłam zejść bardzo pionowo. Zobaczcie, jakbym chciała zrobić taki przysiad typowo pilatesowy, czyli taki, w którym utrzymuję moje plecy prosto. To będzie tyle. Czyli mój kręgosłup, powiedzmy, że jest neutralny. Musiałabym po prostu pochylić tułów, jakby zrównoważyć to środkiem ciężkości mojego ciała. Ale kiedy wejdę sobie na platformę, gdzie moja stopa, przez to, że ta platforma jest pochylona, wiem, że nie widać teraz mojej głowy, już nie będę przestawiała kamerki, więc będę mówić do Was w taki sposób, zaraz zobaczycie to. Moja stopa jest pochylona, zyskuję dzięki temu więcej przestrzeni dla mojego stawu biodrowego. Wrócę na chwilę, moja głowa się utnie, sorry. Schodzę znowu, chyba tu widać, tak, tu widać. Schodzę takim prostym kręgosłupem w miarę. Zobaczcie, że jestem dużo głębiej, dużo dalej, aniżeli w tej pozycji na podłodze. Ciach.
Hop, ja oczywiście mogę tu zaraz użyć uchwytów, mogę zrobić różne konfiguracje, sprężyny mogą mi pomóc zejść tak nisko, głęboko, ale sam fakt, zobaczcie, tego, że jest pochylone to siedzisko, naprawdę nam mocno spropsuje pracę w stawie biodrowym, w jego zgięciu. Także bardzo jestem ciekawa, <laughs> co Wy na to. Czy używacie w ogóle Arm Chair u siebie w studiach, czy w miejscach, w których pracujecie, czy jest ten sprzęt? Ja uważam, że jest niedoceniony, a jego możliwości są naprawdę obszerne. Także polecam. No i co, jeżeli Wam się ten odcinek podobał dzisiaj, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, kciuk do góry, komentarz, cokolwiek czujecie, że chcecie od siebie dać. Dla nas twórców jest to bardzo ważne i <laughs> zawsze to bardzo doceniam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym wideo, jak zwykle się zmachałam. Do zobaczenia. Pa!